Siema, siema, z tej strony Suchy i otworzymy sobie... A, otworzymy sobie 53 tak deki. Zobaczymy, może coś dropnie. To poszło. Tak. Zobaczymy. Coś. O. Kafer. No. Zobaczymy. 3. Orb. Dobra, pozbierajmy to. Albo potwierajmy wszystkie. Doktor! Karta doktor!
Mhm.
O! O!
Z czego?
Fishing item? Co to jest? Bited Expectation. Otwieram sobie deki.
A. Tutaj dostałeś doktora.
Zobaczysz na YouTubie zaraz. No zobaczysz.
To wrzuć na czat. To wrzuć na czata do mnie.
Zaraz rzucę na tego. Zaraz ci pokażę, tylko otwieram jeszcze.
Mhm. I z którego deku ci wyleciał?
A nie wiem. <laughs> Zapomniałem otwierać i otworzyłem. I doktor! Dawaj jeszcze jednego doktora. Ostatni doktor, dawaj. Ostatnia się. O, body armor. Pięknie. Ale jaja.
No jak ci poleciał doktor, to będziesz mógł sobie nakupywać.
O, Supremo.
Ile też z 8 egzaltów pewnie stoi.
Oby 16.
Too much clutter.
Jeszcze profesor ma.
Aha, znaczy wała pocisnąłeś.
Gdzie ten doktor był? A może mi się wydawało? Gdzież ten doktor był? Kurde, nie znajdę go teraz. Patrz i płacz. <laughs>
No to pogratulować. Farta w chuj masz.
Warta. Opie, tu profesjonal.
No, 11 egzaltów.
Który?
Tego. Ostatnio oglądałem jeszcze. Czekaj, to w tej lidze? Nie, w poprzedniej lidze.
O, B.
W poprzedniej lidze oglądałem tego.
Czasem są.
MBX Extrema tego, brodatego, nie?
No.
Jak <clears throat> i cały, no nie wiem, 2000 stack decków wyrzucał?
Ile?
2000 stack decków? Chyba jest gdzieś na YouTubie, że całą prawie tego skrzynkę, całą jedną zakładkę stack decków miał, nie?
No.
To doktora ani jednego nie trafił.
Czekaj, tu mi znikło stamtąd.
Nie, doktora dostał dopiero później, jak gdzieś jakieś tam jeszcze trzy ostatnie wyrzucił, gdzieś już poza nagrywaniem, nie?
Czekaj, tu mi znikło. To pójdzie doktor na sprzedaż. Na, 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 na. Tarara, ta, ta. To jeszcze zrobimy karty. O, za dużo sobie wziąłem.
Zrobię na mapkę jeszcze, przelecę się, pójdę sobie wino naleję. Już mogę trzy spektry.
O, to z tego nic nie będzie. O, Six Link Hook.
Coś mi Veritana, reminder, like the tree to flesh, no, coś mi wyskoczyło. A niebieski mi się pojawił właśnie na górze, tam gdzie mówiłeś Akademii i tak dalej.
Duży napis? A miałeś
Tylko, nie, dopiero niebieska ta się, obszar się zrobił, nie?
ale obszar w sensie tego, ale miałeś napis na środku, że ten?
Lelejna robię teraz mapę. Coś, to znaczy nie, tak, coś na środku wyskoczyło. Pojawiło się po lewej mapie, że jakiś tam dialog, nie? Po lewej stronie ekranu jakiś tam dialog taki na zielono. I ten. I teraz wszędzie wszystko te lodowe chujki mi się spawnują na całej mapie.
To zarobiony znowu.
Masz ty farta, kurwa, do tej gry. I co z
Nie, to jest skill.
No chuja skill. To jest Divine Card. Ty musiałeś tego, jak to, Gamblera mieć. Z Gamblera ci wskoczył zapewne, bo nie ma innej opcji, żeby wypadła ci karta ze stack decków. Na Gamblerze tylko.
Ale to warto dla chaosu. Karta.
Ja to po cichu liczyłem, że w końcu mi mirror wypadnie i będę zarobiony, ale <laughs> mogę dalej liczyć i chuja tam wyliczę, doliczę się.
<laughs> No.
Myślę, no w tym sezonie będzie mirror.
No.
Mhm. No jak pójdę do łazienki, to zobaczę mirrora na ścianie.
<laughs> To się nagrywa. Także dzięki za oglądanie.